Look how my mind plays.
Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays. Little bit of fame, little bit of hate, little bit of change. Watch the craze, keep it sane, don't fade away.
Look how my mind plays.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Pełną mamy tutaj z, wraz z Romkiem. Albo Remkiem. Zjebałem.
No trochę.
Ale dobra. No pochwal się tam tym swoim nosem. Chodziło mi nosem, a nie nosem rangą. Dobra, siadaj na dupie na tym dywaniku, bo zaraz pójdziesz na dywanik w realu. Dobra, dzisiaj otwieramy boksy Glacerusa. Ogólnie wydałem też na to cztery K K, a więc będzie wesoło, a więc jadymy. No to pierwszy H M, drugi H M, trzeci H M, czwarty H M, piąty Szafir Doskonałości. E, trzy, cztery, pięć, szósty Mały Topaz Doskonałości. H M. Eliksir Doświadczenia. Mały Topaz Doskonałości. Lśniący Błękitny Klejnot. Lśniący Błękitny Klejnot. Błyszczący klejnot razy trzy. Sześć piórek. Sześć piórek. Razy trzy błyszczące klejnoty. Błyszczące klejnoty razy dwa. I błyszczące klejnoty razy trzy, czyli w sumie jak wydałem na to cztery K K, a mam tych klejnotów yy, piętnaście. Ty, to jeden i pół K K mi się zwróciło. Dobra, wracamy do was za chwilę, jak polecimy po nowe boksy. A więc czekajcie. Dobra, jesteśmy. Boksy są naprawdę drogie, dwieście osiemdziesiąt K. I no cóż, sprzedałem chyba tamte błyszczące klejnoty mm, za jeden i pół K K, tam jeszcze piórka zeszły mi za trzysta siedemdziesiąt coś. Yy, a więc cóż, lecimy dalej. No to otwieramy, lecimy z pierwszym. sześć piór, trzysta K, dwa błyszczące klejnoty, dwa błyszczące klejnoty, dwa błyszczące klejnoty, trzy H M i dwa błyszczące klejnoty. A więc osiemset K, yy, to znaczy jakieś jeden K sto będzie, a więc widzimy się znowu za jakąś krótką chwilę. Dobra, już jesteśmy po kolejnej przerwie i w ogóle wykupiliśmy chyba wszystkie boksy Glacerusa i już więcej nie ma. I tylko dwa są Glacerusa, a reszta to już jest Draco i otwieramy Draco. Dobra, no to lecimy dalej. E, no to z pierwszego sześć piór anioła. Z drugiego. <gasps> Nie uwierzysz!
Co? Co masz?
Klejnot. Dobra, lecimy teraz z Draco. Pierwsze, sześć piór. Drugie, skóra to. U, trzecie, sześć piór. Skóra. H M-y. H M-y i H M-y. Fuck. Ale H M schodzą tam. Dobra, widzimy się, jak to mi się znowu wszystko sprzeda. A więc czekajcie. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie. <laughs> Tak, winko, jo.
Stacja jedę dupy.
Dobra. Dopalacz mocy.
<laughs>
Dobra, lecimy z kolejnymi.
Dopalaczami mocy.
Nie, z pudełkami Draco, bo oczywiście wszystkie wykupiłem Glacerusa. Dobra, lecimy pierwsze. Sześć piórek. Drugie. Ło, ło, jest, na wizji to wyleciało.
Co, S P ci padło?
O,
Masz S P?
no.
Co ty gadasz?
No, na wizji wyleciało. O.
To sobie zobaczę później.
Dobra, nice. Lecimy dalej. E, krew smoka. Smocza skóra. H M-y. H M-y. H M-y. Sześć piórek. Eliksir doświadczenia. H M-y. Smocze serce. Mały rubin doskonałości. I ostatni. H M. Ło, no to propsy za gladiatora. Dobra, yy, a więc tak. Że niby jeszcze mamy tych coś piórek. I mamy niby jeszcze coś tych hemów, to lecimy na szybko to sprzedać. I widzimy się za chwilę, może będą jeszcze tam parę tych glacerusów, to zrobimy coś jeszcze, a więc zaczekajcie chwilę. Dobra, jesteśmy. No i tak, gladiator nam wydropił, oczywiście. Dla was to będzie nawet nie cała sekunda, a dla mnie troszkę... Um, e, zarabiania, mm, bo tak chyba no z dwieście skrzynek może e, otworzymy, mam nadzieję, że jutro, a w sumie nawet dzisiaj, czyli w niedzielę, bo obecnie jest jakaś dwunasta w nocy. Coś, no dobra, ale to bez dłuższego pitolenia. Lecimy dalej z otwieraniem. E, mały rubin doskonałości, zarąbiście, cieszy mnie to. E, sześć piór, fajnie. Mały rubin doskonałości, fajnie. E, H M, H M, H M i smocze serce.
Będzie miał na ulepszenie przynajmniej.
E, co?
Będzie miał przynajmniej na ulepszenie tego gladiatora.
Tak, no bo niby faktycznie mam już te trzy, ale będę potrzebował jak najwięcej. Dobra, a więc widzimy się za chwilę, czyli dla was sekunda, a dla mnie... Ech, dobra, do zobaczenia, pół.
Dobra, jesteśmy po kolejnej przerwie, to znaczy ja przez dwa dni zarabiałem, czy tam przez trzy. No i wznawiamy otwieranie skrzyni meczek. I ze mną jest ta sama osoba.
No siema.
E, a więc tak, za to wydropiliśmy, to sobie odłożymy. E, I tutaj mam cztery boksy Draco, a reszta to jest Glacerusa, więc jedziemy najpierw z Draco. Pierwszy H M, drugi sześć piór, oj, e, trzeci sześć piór, czwarty skrzydła, e, nie, smocza skóra, może jakieś skrzydła. I o, hop. Dobra, to teraz Glacerusy pierwszy. Może by było lepsze. H M. Drugi Smocze serce. Trzeci e, Smocze serce. Czwarty H M. Piąty piórka. Szósty sześć piór. Kolejne sześć piór. E, mały szafir doskonałości i też do Blade'a, fajnie. E, lśniący, błę-, lśniący błękitny klejnot. E, następne znowu klejnoty. Mały topaz doskonałości. E, lśniące błyszczące klejnoty. Lśniące błyszczące. I smocze serce. A więc podsumowując, wypadł nam jeden taki fajny kamyczek, coś tam do Krusa, do... O, nie ma nic. osiemset się zwróciło, e, plus pióra, No, no to myślę, że będzie fajnie. No dobra, no to wracamy, jak znowu pozbieram kasę. Dobra, jesteśmy po krótkiej przerwie, znowu zarobiliśmy hajs, otwieramy dalej boksy Glacerusa. Także więc lecimy z pierwszym. O, dwa lśniące klejnoty. No to już boks zwrócony. Kolejne dwa, boks zwrócony. E, sześć piórek, boks zwrócony. Kolejne sześć piórek, boks zwrócony. Kolejne sześć piórek, boks zwrócony. E, dwa, dwa błękitne klejnoty, czyli zwróciło się. E, błękitne klejnoty, czyli się zwróciło. I sześć piór. Wszystko mi się zwróciło. <laughs> A więc zaraz wracamy, kiedy wszystko posprzedaję i... E, no i co? No i wrócimy do was, tak? No, no to... <laughs> Do zobaczenia za chwilę. Dobra, także więc jesteśmy znowu z, coraz mniej tych boksów, bo one są coraz droższe. Dobra, pierwszy boks, lecimy. E, mały topaz doskonałości, czyli to jest do Krusa. E, H M. E, błyszczące klejnoty. H M. O, antyczny i... Jest! Ej, był lak! Nagrało się! Był lak! Jest! Mam mnicha.
Co masz?
Mnich mi dropnął.
To jasne.
No mnich, seryjnie ci mówię.
<laughs>
Ej, ale był taki dosłownie lak, nie, ja tak antyczny. Klikam dwa razy. Wiedziałem, był lak. I takie, o, S P, tak, wiedziałem. Jest, mamy to, mamy w końcu tego mnicha, tak. Dobra. Odbijemy. Dobra, ee, lecimy dalej. Smocze serce. I ostatni sześć piórek. Także więc z boksu mi się coś nawet zwróciło. A zwróciło mi się praktycznie jakieś...
Jak włazicie albo wyłazicie, to drzwi zamykać.
Co? Co mówiłeś?
Nie do ciebie.
A, zwróciło mi się jakieś yy, czterysta ka. Czyli będę miał pięćset. Yy, to jest mniszek. Z góry mówię, że niedługo będę miał już też yy, Zwiastuna Śmierci, bo mam zamiar sobie kupić. Yy, nie za M D, tylko za normalną kasę zarobioną z M P. I co? I nie wiem, yy, będziemy jeszcze jakieś boksy otwierali, czy to będzie już wszystko?
No no, może być to wszystko, nie? Jak już masz te dwa S P ki dropłeś, to...
Nie no, no B M A, yy, bojowego mnicha mamy, yy, gladiatora mamy, Jezu, jak mi poszło świetle.
Eee, no, a więc yy, trochę to, topazów pozbieraliśmy. No, to by było na tyle. Teraz zrobić tylko Klusa, Warka, Lejda. No, a więc jak będę jeszcze miał zamiar kiedykolwiek otwierać, to to jeszcze nagramy, żebyście się z nas pośmiali. A więc dzięki za oglądanie, dzięki, że poświęciliście swój czas na obejrzenie tego filmiku. Ja teraz tracę około siedmiu K K albo sześciu K K na to. Tak, bo na te boksy wydałem około właśnie sześciu siedmiu K K. Więc jeżeli chcecie mieć mnicha albo gladiatora lub y, też inne piąte lub szóste S P, poświęćcie na to siedem K K, no chyba że jesteście fartami, takie jak ja na innej postaci i za pierwszym boksem wyleci wam S P. Dobra, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dzięki za oglądanie. Cześć. Pożegnaj się. Na razie.